Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Norbert Paradowski, a to jest Szkoła Determinacji. Opowiem Wam o jednej technice, z którą pracuję już od jakiegoś czasu. Na jakiś czas ją zostawiłem, czasem do niej wracałem, ale generalnie rzecz biorąc staram się ją systematycznie wdrażać w życie i im intensywniej o niej pamiętam, tym większe efekty ona daje. Jest to nawiązanie do poprzedniego odcinka dotyczącego jednego czynnika, który drastycznie zwiększa albo drastycznie zmniejsza naszą determinację, naszą motywację, chęć do działania, efektywność, skuteczność w niemalże każdej dziedzinie. Chodzi o nasz nastrój i samopoczucie. Jeżeli nie wysłuchałeś poprzedniego odcinka, to zapraszam Ciebie, ponieważ dzisiaj mamy do czynienia z kontynuacją. A więc poprzednio mówiliśmy o tym, że nastrój bardzo wpływa na naszą determinację. Kiedy czujemy się podle, to po prostu łatwiej jest złamać postanowienie pod tytułem nie zjem pączka albo jakiekolwiek inne postanowienie. Tak w ogromnym skrócie. A to oznacza, że dobrze jest bardziej wpływać na swój stan emocjonalny. I jest jedna technika, którą niesamowicie lubię, technika kodeksu emocjonalnego. Teraz bardzo krótkie i rzeczowe wyjaśnienie. Chodzi o to, że w naszym życiu mamy dwa rodzaje emocji. Niektórzy mówią, że są emocje pozytywne i negatywne. Ja się z tą systematyką nie zgadzam, a to z tego względu, że suponuje ona pewnego rodzaju ocenę tych emocji. Te pozytywne miałyby być emocjami dobrymi, negatywne miałyby być emocjami złymi. I tak często te pozytywne to jest oczywiście szczęście, radość, motywacja, to jest poczucie takiej mocy i sprawczości, to może być spełnienie, pasja, satysfakcja. To są te pozytywne, w cudzysłowie dobre, negatywne to oczywiście złość, gniew, smutek i tak dalej. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że emocje są emocjami przyjemnymi albo nieprzyjemnymi, co nie znaczy, że te emocje są dobre albo złe, użyteczne albo nieużyteczne. Emocje przyjemne mogą być szalenie nieużyteczne. Na przykład jeżeli czujesz totalną ekscytację i euforię, a masz do wykonania jakiegoś rodzaju szczegółową pracę, do której potrzebujesz spokoju i skupienia, to choć są to przyjemne emocje, to gwarantuję ci, że one będą sabotowały i torpedowały twoją pracę. Z drugiej strony, jeżeli czujesz w jakiejś sytuacji na przykład gniew, to ten gniew wcale nie musi być zły, o ile nie wyrazisz go w destrukcyjny sposób. Gniew może być doskonałym asumptem do tego, aby coś zmienić w swoim życiu. Smutek może być autorefleksyjny. Czasami smutek bywa o wiele lepszy niż szczęście i samozadowolenie i jakiegoś rodzaju mityczna, nie wiem, miłość do siebie na przykład, bo czasami ten autorefleksyjny smutek może doprowadzić nas do bardzo dobrych i bardzo zdrowych wniosków na nasz własny temat. Więc po pierwsze, to jest punkt wyjścia. Nie ma czegoś takiego jak emocje dobre i złe, pozytywne, negatywne. Są użyteczne, nieużyteczne, przyjemne i nieprzyjemne. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi.
jest następujące. Jeżeli chcemy mieć więcej emocji przyjemnych, to musimy po pierwsze je określić. Jeżeli chcesz mieć więcej pieniędzy, to musisz wiedzieć, ile to jest więcej pieniędzy. Na przykład więcej to zarabiam o 1000 złotych. No jest to więcej, albo zarabiam o 100 tysięcy złotych więcej. Musisz wiedzieć, ile to jest dla ciebie więcej. Jeżeli chcesz więcej ważyć, bo na przykład budujesz masę mięśniową, no to jak będziesz ważył więcej o pół kilo, to ci wystarczy. No może nie, może chcesz ważyć więcej 5 kilo albo 10 kilo, może chcesz ważyć mniej i wtedy też trzeba dokładnie sprecyzować swój ostateczny rezultat. Jeżeli chcesz więcej czytać, to jeżeli będziesz czytał jedną stronę miesięcznie, bo teraz na przykład nie czytasz wcale, to czy to już spełni kryteria? Więc trzeba te kryteria określić. Jeżeli chcemy mieć więcej pozytywnych emocji, to należy określić, jakie te emocje, pozytywne oczywiście w cudzysłowie, są. Czy to są emocje typu szczęście, radość, czy może pasja, czy może satysfakcja, czy może entuzjazm. Jakich więcej przyjemnych emocji byśmy chcieli? To z jednej strony, a z drugiej strony kodeksu emocjonalnego, jak zapewne się domyślasz, mamy emocje w cudzysłowie negatywne, a tak naprawdę emocje nieprzyjemne. To są emocje, których chcielibyśmy odczuwać mniej, ale absolutnie nie wyeliminować całkowicie ze swojego życia. I tutaj też warto zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, zrobić sobie listę tych emocji nieprzyjemnych, które często odczuwamy, a chcielibyśmy rzadziej, a po wtóre warto by było zrobić jeszcze jedną rzecz. Otóż odkryć, jaki jest nasz ulubiony smak emocjonalny. No bardzo często ludzie mają coś takiego jak w cudzysłowie ulubiony smak emocjonalny. Chodzi o to, że jeżeli rzecz idzie o nieprzyjemne emocje, to jest jakiś jeden rodzaj emocji, którą ci ludzie odczuwają nadzwyczaj często. W bardzo wielu sytuacjach. To jest taka nieprzyjemna baza emocjonalna. To jest ciekawe, jeżeli jakieś wydarzenie będzie miało miejsce, wydarzenie negatywne, to ludzie będą wracali do swojej nieprzyjemnej bazy emocjonalnej z większym nasileniem, czyli ktoś, kto się boi, będzie bał się jeszcze bardziej. Załóżmy, że ktoś traci pracę, to zdecydowanie jest negatywnym i nieprzyjemnym wydarzeniem. Ktoś, kto na co dzień się boi, odczuwa dosyć dużo lęku, będzie bał się jeszcze bardziej. Ktoś, kto na co dzień się wkurza, odczuwa dużo gniewu, będzie odczuwał go jeszcze więcej. Ktoś, kto na co dzień się smuci, będzie smucił się jeszcze bardziej. Więc w ten sposób to funkcjonuje. Każdy z nas, ja także zapewniam, ma taką swoją bazę emocjonalną, bazę z nieprzyjemnymi emocjami. Więc potrzebujemy takiego dwustronnicowego kodeksu. Kodeks do, emocje przyjemne, do których dążymy, i kodeks od, emocje nieprzyjemne, których chcemy mieć mniej. Dobrze jest zacząć identyfikować takie triggery, co odpala te nieprzyjemne emocje, a jednocześnie co odpala te przyjemne emocje, ponieważ jeżeli będziemy wiedzieli, Tak jak mówiłem w poprzednich nagraniach, emocje działają nawykowo. Jest bodziec, jest reakcja, czyli jeżeli będziemy wiedzieli, jaki jest bodziec dla danych emocji, to też automatycznie będziemy w stanie częściej ten bodziec uaktywniać i częściej mieć określoną reakcję, czyli na przykład więcej fanu, więcej frajdy, więcej radości i tak dalej, i tak dalej. Co znacząco może wpłynąć na jakość naszego funkcjonowania i bez wątpienia na determinację. Także tego potrzebujemy. Kodeks od i kodeks do. Czy jakich emocji unikamy i chcemy ich mniej? Co te emocje wyzwala najczęściej? W jakich sytuacjach je czujemy? Jakich emocji chcielibyśmy więcej? Co te emocje wyzwala? W jakich sytuacjach je czujemy? Na początek dobrze jest, tutaj taka rada byłego żołnierza jednostek specjalnych, oczywiście Navy SEAL, Marka Divine'a, napisał książkę w 6 tygodni do sprawności Komando Foki. Całkiem taka przyjemna pozycja, dużo jest tam o mindsetie i mentalności, odporności psychicznej. Polecam tak w ogóle, nawet tym, którzy nie ćwiczą. I zaproponuję Ci ćwiczenie tegoż właśnie żołnierza. On wyszedł z założenia, że powinniśmy wybrać 4 emocje nieprzyjemne, więc wybierz sobie 4 emocje nieprzyjemne, a następnie zastanowić się, jak byśmy je chcieli zastąpić, jakimi przyjemnymi emocjami chcielibyśmy zastąpić te emocje nieprzyjemne. Jeżeli ktoś na przykład odczuwa strach, to może odwaga. Jeżeli ktoś odczuwa gniew, to może spokój. Jeżeli ktoś odczuwa smutek, to może radość. Zastanów się, jak to funkcjonowałoby u ciebie i przez najbliższe 10 dni co najmniej, najlepiej dłuższy czas, staraj się wprowadzać taką zamianę, czyli zamiast tych nieprzyjemnych rzeczy czuć więcej przyjemnych, a jednocześnie starać się poznać, w jakich sytuacjach one się odpalają. Dużo dzisiaj wiedzy było, upchałem to strasznie, kochani, strasznie. <laughs> Temat długi, można było długo o nim mówić. Starałem się przedstawić tutaj najważniejsze punkty. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Stosujcie kodeks emocjonalny. Chociażby te 4 emocje, bo naprawdę jest to fajna technika, warta zastosowania, a przede wszystkim banalnie prosta, a jednocześnie przy swojej banalnej prostocie potrafi wprowadzić duże zmiany. Jak zwykle zapraszam Was na bloga Lenistwo Kontrolowane. Tam jest zakładka kontakt. Piszcie do mnie, o czym byście chcieli usłyszeć, o czym nie chcielibyście słyszeć, czego chcielibyście więcej, czego chcielibyście mniej, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Odpowiadam na każdą sensowną wiadomość. Pozdrawiam bardzo serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Cześć!